Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku zaproponuję Wam znowu kolejne śledzie, ale dzisiaj naprawdę śledzie wyjątkowe, bo naprawdę w rewelacyjnym sosie. Jeżeli jeszcze takiego sosu nie robiliście, zwłaszcza ze śledziami, bo ten sos nadaje się nie tylko do śledzi, ale dzisiaj zrobimy właśnie śledzie w tym sosie. Musicie to zrobić, bo śledzie w tym sosie są po prostu rewelacyjne. Sos musztardowy z dodatkiem kilku rzeczy, to już dowiecie się wszystko w filmie. Zapraszam na film, bo naprawdę śledzie przygotowywuje się bardzo szybko, bardzo proste w wykonaniu, a naprawdę są rewelacyjne w smaku. Zapraszam na film, po filmie łapka do góry, zasubskrybujcie mój kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, powiadomienia o moich kolejnych filmach. I tak na marginesie chciałbym jeszcze Wam powiedzieć, śledzie na moim kanale doczekały się własnej playlisty. Tak, jest już teraz playlista Pyszne śledzie, wyświetla Wam się właśnie u góry w narożniku. A my teraz zabieramy się do pracy i zaczynamy. Szybko może zaprezentuję, co będziemy potrzebować. Ja mam tutaj trzy płaty śledziowe, musztarda, śmietana. Śmietana musi być dość gęstawa, trochę majonezu. Z przypraw będziemy potrzebować pieprz i kurkumę, dwie cebulki i nać pietruszki. Oczywiście będziemy też potrzebować troszeczkę miodu. W pierwszej kolejności oczywiście zamoczymy sobie śledzie, ale śledzie będziemy moczyć tylko jedną godzinkę, nie dłużej. Śledzie mam już zalane wodą, odstawiam sobie na bok, a w tym czasie przygotujemy sobie wszystko, co potrzebujemy do naszego ala sosu. Zaczniemy sobie od cebulki. Cebulkę możemy sobie tutaj zrobić na dwa sposoby. Możemy sobie je pokroić w prążki, albo tak jak ja zrobię to dzisiaj, taką dość drobną kosteczkę. Cebulka skrojona od razu do salaterki, w której będziemy to wszystko mieszać. Teraz pietruszka, a pietruszkę teraz szybko sobie posiekam. Pietruszka, tak jak widzieliście, jedna taka większa garść. Oczywiście możecie dać więcej, możecie dać mniej pietruszki. To już właśnie w zależności od tego, jak bardzo tą pietruszkę lubicie, no ale myślę, że ciężko byłoby chyba spotkać kogoś, kto by nie lubił pietruszki. Proszę zobaczyć, pietruszka posiekana, dodaję ją od razu tutaj do cebulki i zaraz będziemy tutaj teraz dodawać pozostałe składniki, czyli śmietankę, majonez, musztardę. No ja tutaj nie trzymam się żadnej reguły. Śmietany mam tutaj około 200 ml. Tyle tej śmietany tutaj właśnie dodaję. Majonezu mam tutaj dosłownie dwie duże płaskie łyżki. Oczywiście majonezu możecie dać więcej, możecie dać mniej. Nie musicie majonezu dawać w ogóle, jeżeli nie chcecie. Teraz musztarda. Musztarda ostra albo łagodna. Ja musztardę daję pikantną, bo tak właśnie te śledzie lubię. Musztardy jedna, dwie, trzy łyżki. Dam jeszcze jedną, bo to jednak śledzie w musztardzie. Tu muszą być w musztardzie. 4 łyżki musztardy.
I teraz kurkuma. Ile daję kurkumy? Proszę zobaczyć. Ja tylko sobie posypuję, tak żebym to mniej więcej widział, że jest wystarczająco. Proszę bardzo. I więcej tej kurkumy nie posypuję. Pieprzu, no pieprzu to już dajemy oczywiście pod siebie albo pod gości. Ja tutaj daję 3 szczypty. Z chęcią dałbym tego pieprzu więcej, no ale ja sam tego jeść nie będę. I teraz to wszystko zaczynamy mieszać. Ale będzie sosik do śledzików idealny. I teraz jeszcze musimy dodać tutaj jeden składnik. Musimy dać trochę miodu. Mój miód jest naprawdę dość gęstawy, więc ja sobie tego miodu troszeczkę rozpuszczę, bo później łatwiej będzie mi wymieszać razem tutaj już z tym sosem. Miód już mam dodany. Dałem tego miodu tutaj dokładnie jedną czubatą łyżkę. Teraz sobie to wszystko tutaj przemieszałem i dzięki temu, że miód był podgrzany, proszę zobaczyć, bardzo szybko on mi tutaj połączył się z wszystkimi tutaj składnikami i sos naprawdę jest bombowy. Teraz jest moment idealny, aby posmakować sosik. Bomba, po prostu bomba. I powiem Wam, on nie tylko nadaje się do śledzi. Naprawdę możemy go zrobić sobie do mięsa, do czegokolwiek tylko zechcemy, bo jest naprawdę pyszny. I oczywiście teraz jak sobie posmakujecie sos, możecie sobie jeszcze dodać jakąś swoją przyprawę, którą Wy lubicie. Sos mam gotowy, no teraz pozostało mi tylko poczekać na śledzie, które się moczą jeszcze około pół godzinki i za chwilę śledziki wylądują tutaj. Śledziki, godzinka moczenia, osuszone na papierze. Teraz śledziki będziemy sobie kroić. Ja śledziki kroję sobie w takie paseczki centymetr do 2 centymetrów. Nie wiem, czy zauważyliście, nie dawaliśmy do sosu w ogóle soli. Dlatego śledzia moczyłem tylko godzinkę, bo on jeszcze jest dość słonawy, ale on sobie później poleży w tym sosie dzień, 2 dni i uwierzcie mi, ta sól przejdzie sobie właśnie do tego sosu i ten śledź będzie idealny. A skróciło nam to tutaj czas właśnie moczenia tego śledzia. Szybko kroję śledzia na kawałki i zaraz dodajemy go do sosu. Śledzik skrojony, dodajemy go do sosu. Pamiętajcie, taka dobra rada. Sosu zawsze róbcie więcej, bo jak go posmakujecie, uwierzcie mi, będziecie zachwyceni sosem. On jest tak dobry. Mieszamy śledziki z sosem i co za chwilę z nimi zrobimy? Za chwilę przełożymy je albo na większą salaterkę, albo równie dobrze możemy sobie przełożyć je do słoika i chowamy do lodówki. No tak minimum 48 godzin. Za 48 godzin delektujemy się smakiem. I moje śledziki też tak zrobiłem. Włożyłem do słoików. Proszę zobaczyć, 3 słoiczki mi fajne wyszły. Słoiczki teraz zakręcę do lodówki 48 godzin. Oczywiście możemy poczekać nawet trochę dłużej. Im dłużej poczekamy, tym są lepsze. Ja te śledzie trzymam do tygodnia. Zdarza mi się 10 dni, nic się z nimi nie dzieje, a są naprawdę jeszcze lepsze.
Mam nadzieję, że film się podobał. Naprawdę zróbcie śledzie w takim sosie. No i sami widzieliście, bardzo proste w wykonaniu, dość szybko to się robi. Warto zrobić coś takiego, bo to jest naprawdę bardzo smaczne. Mam nadzieję, że film się podobał. Zostawcie jakiś komentarz, zasubskrybujcie mój kanał. Pamiętajcie, łapka do góry, dzwoneczek, powiadomi was o moich kolejnych filmach. A już teraz zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia, cześć!